Dobra, jestem. Yy, jestem w sklepie auto, znaczy byłem Automoto. Bardzo w porządku ludzie. Fajna gadka. Kupiłem yy, tutaj opaski dodatkowe, ale to trudno. W koszta troszeczkę tam poszedłem, ale to ja muszę być spokojny. I teraz tak, yy, to jest ta moja pierwsza, którą kupiłem. Tą chciałem rzeźbić, trochę podgiąć i tak dalej, ale formy by nie trzymało. A to stwierdziłem, że kupuję yy, na tym, na tymczasowe działania, bo yy, no bo kurczę, ma skręcane, jest skręcany temat, yy, jest większy przede wszystkim i to będzie mój rozmiar, a najlepszy hit jest taki, że pośrednich pomiędzy tą a tą nigdzie nie mają. I choćby się skręcił i nie wiadomo jak, to ja nie wiem, albo, bo to często widzę, że Subaru ma kurde swoje jakieś takie yy, jakieś takie rozmiary niby to standardowe, cholera niby co, ale to jakoś tak nie wychodzi. Yy, no i, i albo zamówię oryginał, bo to jakieś tam kilka złotych musi kosztować, nie więcej. Chociaż bez sensu takie, takie klipsy kupować gdzieś oryginalne. To albo używka jak trafię, no albo na razie będzie to i będzie yy, łatwo do serwisu, do, do regulowania yy, drążkiem i zacisnę to dobrze i będzie ok. No także to no tak trzeba będzie zrobić. Jest to jakiś patent, jest to jakiś pomysł. Yy, wolałbym takie, bo to szybciej <laughs> idzie po prostu. Ściągamy, zostawiamy, manszeta zostaje i tyle. No tutaj to tam trochę trzeba będzie odkręcić, odkręci i zaciśnie i może za ładne to nie będzie, ale na pewno będzie funkcjonalne. Dobra, to mamy to. Plan działania jest. Czasu poszło w cholerę i kupiłem taką pompkę. Prosty temat do, do wypompowywania ze zbiorniczka yy, jakiegokolwiek. Taka fajna taniocha, no. Nie, nie trzeba tego żałować, nie, można sobie dociąć na wymiar. Yy. I tutaj mamy zawory, ciągniemy. Tu przelatuje, tu wylatuje. No, także jest to jakiś pomysł. Ja to wytestuję. Tu jest jeszcze coś. No i gra. Można, można. Ta, ta zakrętka już nie działa. Ok, to tyle.